Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Kiedy gra się kończy? Kiedy narcystyczna gra się kończy? Kiedy gra jest skończona? Od momentu, kiedy narcyz cię poznał, od pierwszego spotkania, narcyz grał z tobą w grę. Nic nie było na serio, nic nie było na poważnie. Narcyz nie chciał tak naprawdę związku z tobą. Nie chciał tak naprawdę niczego w ciebie zainwestować. Narcyz chciał ciebie zmanipulować. Zmanipulował sytuację w sposób, który nie był ani sprawiedliwy, ani uczciwy. Narcyz cię kopiował, naśladował. Narcyz cię odzwierciedlał, odbijał. Używał techniki manipulacji, używał mirroringu. Odbijał twoje własne cechy, twoje własne wartości. Pokazywał ci je, ale on taki naprawdę nie jest i doskonale wiedział i wie o tym, że taki nie jest. Narcyz cię oszukał. Celowo sprawił, że w coś uwierzyłeś, że uwierzyłeś w coś, co nie było prawdziwe. Zrobił tak dla własnych korzyści. Narcyz dał ci złudne wrażenie. Przedstawił siebie jako ofiarę, jako kogoś pokrzywdzonego, zaniedbanego, wykorzystanego. Przedstawił siebie jako kogoś lojalnego, wspaniałego i wspierającego. Przedstawił siebie jako kogoś godnego zaufania. Przedstawił siebie jako kogoś, kto cię rozumie.
na kogo możesz liczyć. I oczywiście to było bardzo atrakcyjne dla ciebie. To byłoby bardzo atrakcyjne dla każdego, gdyby tylko było prawdziwe. Gdyby tylko okazało się prawdą. Jest to bardzo schlebiające poznać kogoś, kto się tobą interesuje, kogoś, kto cię rozumie, kogoś, kto tak się zachowuje, jakby cię rozumiał, kogoś bardzo pomocnego, w szczególności gdy miałeś już wcześniej złe doświadczenia z toksycznymi osobami. Wtedy chcesz wierzyć w to, że może tym razem w końcu będzie inaczej. Może w końcu poznałeś kogoś, kto jest po twojej stronie. Może tym razem w końcu spotkałeś kogoś, kto nie będzie chciał cię wykorzystać. A narcyz odgrywa swoją rolę. Narcyz gra rolę kogoś wspierającego, pomocnego. Skrycie narcyz planuje, jak cię wykorzystać. Wybiera cię na cel po to, by cię wykorzystać. Narcyz uważa, że jesteś łatwowierny. Narcyz uważa cię za naiwnego. Uważa, że brakuje ci wiedzy, doświadczenia i prawidłowej oceny. W jego umyśle, skoro jesteś tak głupi, że wierzysz w to, co ci pokazuje, wtedy narcyz uważa, że zasługujesz na wszystko, co ci robi. Zasługujesz na to, by cię wykorzystywać. Tak uważa narcyz, tak myśli narcyz. Narcyz patrzy na to tak. Jeśli byłbyś mądry, jeśli byłbyś sprytny, to narcyz nie byłby w stanie tego robić.
to nie byłby w stanie mieć żadnej pozycji w twoim życiu. Jeśli natomiast narcyzowi udaje się uzyskać dostęp do twojego świata, do twojego życia, to wtedy uważa, że należy mu się wszystko, co masz do zaoferowania. Narcyz ma silne poczucie uprawnienia do wszystkiego. Uważa, że wszystko mu się należy. Jest roszczeniowy. Narcyz uważa, że dla ciebie to przywilej, że w ogóle możesz przebywać w jego otoczeniu. Narcyz uważa, że inwestuje swój czas i swoją energię w ciebie, lecz za to będziesz musiał zapłacić wysoką cenę. Czas, który spędził z tobą narcyz, mógł przyczynić się do wielu trudności w twoim życiu. Mógł sprawić, że twoje życie jest o wiele bardziej problematyczne. Mogłeś doświadczyć różnego rodzaju problemów zdrowotnych, problemów finansowych, choć tak naprawdę narcyz uważa, że robi ci przysługę. Myśli, że ci pomaga. Gdzie w rzeczywistości narcyz wybiera cię za cel, po to, by relacja z tobą przyniosła mu określone korzyści, by jego życie stało się bardziej wygodne. Narcyz przedstawił to zupełnie inaczej, tak jakby przyszedł cię uratować, jakby przyszedł ci pomagać, jakby przyszedł cię wspierać. Lecz to nic innego jak podstęp. Narcyz wywarł na tobie złudne wrażenie. Kiedy narcyz angażuje się w relacje, to zawsze gra w grę. Gra tak, jakby chciał stworzyć z tobą coś istotnego, coś znaczącego, ale narcyz nie ma nic do zainwestowania.
Narcyz zawsze jest pasożytem. Jest pijawką, która tylko okrada cię z tego, co najlepsze, z twojego czasu, z twojej energii, z twoich pieniędzy, choć gra tak, jakby to on ci pomagał. Ale narcyz nic ci nie zapewnił. Narcyz nigdy nie usiądzie i nie pozwoli ci mówić bez konieczności wtrącania się, komentowania i oceniania. Narcyz zawsze będzie ci przerywać, zawsze będzie wtrącać swoje zdanie, tak jakby było ważniejsze niż twoje. Nigdy nie czujesz się wysłuchany, nigdy nie czujesz się zrozumiany. Gdy narcyz obrał cię na cel, gdy stałeś się jego celem, to wtedy udawał, że cię rozumie. Wtedy odgrywał rolę kogoś, kto cię rozumie. Narcyz przerzucił winę i odpowiedzialność na ciebie i sprawił, że uwierzyłeś, że pominąłeś jakieś istotne rzeczy, istotne szczegóły, albo że coś było niejasne. Kiedy tylko coś jest nie tak w związku, to narcyz zawsze skupi się na innej osobie. Narcyz nie jest zdolny do autorefleksji. Narcyz jest niezdolny do autorefleksji przez dłuższy okres czasu. Narcyz nie będzie zgadzać się z tym, że to jego wina, ponieważ nie chce mieć do czynienia z konsekwencjami. Narcyz nie wybrał cię, nie poznał cię, ponieważ chciał coś z tobą stworzyć. Narcyz od początku wiedział, że nie ma odpowiednich narzędzi, by cokolwiek z tobą zbudować. Narcyz już po paru tygodniach czy miesiącach wykańcza 10. piętro, podczas gdy nie ma jeszcze fundamentów.
Narcyz zauważył, że ty masz odpowiednie narzędzia, że ty możesz coś zbudować i to go do ciebie przyciągnęło. Ale narcyz nie miał na celu użycia twoich narzędzi, by cokolwiek zbudować. To była tylko rola. To była tylko gra. To była symulacja. Narcyz nie chciał nic budować. Chciał tylko twoich narzędzi dla siebie. Od chwili, gdy poznałeś narcyza, gra ciągle się toczy. Gra ciągle trwa, a narcyz jest gotowy na wyzwania. Jest gotowy, by obrócić sytuację na swoją korzyść. To nie jest dla narcyza trudne, ponieważ w większości przypadków jego partner nie jest nawet tego świadomy. Nie zdajesz sobie sprawy z tego, że uczestniczysz w grze. Nie zdajesz sobie sprawy z tego, że uczestniczysz w oszustwie, gdzie jesteś wykorzystywany, gdzie jesteś ofiarą przestępstwa. Tym właśnie jest związek z narcyzem, przestępstwem doskonałym do pewnego momentu. To nieuczciwy, powtarzający się schemat, zataczający koło cykl, cykl narcystycznej przemocy. Nie jesteś świadomy tego, co się dzieje, podczas gdy narcyz ma wiele doświadczenia. Robił już tak wiele razy w przeszłości. Narcyz wybrał cię na swój cel z określonych powodów. Narcyz wiedział, że nie miałeś wsparcia, że nie mogłeś na nie zbytnio liczyć. Wiedział, że brakowało ci doświadczenia i właśnie tego użył przeciwko tobie. Narcyz patrzy na to tak, że zasługujesz na wszystko, co ci robi.
Ponieważ gdybyś był mądry, to nie byłby w stanie zrobić tego wszystkiego. Nie byłby w stanie zabezpieczyć cię jako swoje źródło zasilania. Nie byłby w stanie cię wykorzystywać. Narcyz nie uważa, że cię oszukał. Nie uwzględnia tego, że użył podstępu, by cię wykorzystać. Narcyz uważa, że to jest normalne. Uważa, że posiada wyjątkowe cechy, pożądane cechy, dzięki którym jest lepszy od ciebie, bo może robić to, co robi, a inni się nie zorientują. Narcyz uważa, że cię przechytrzył, że był wiele kroków przed tobą i nadal jest. Uważa, że wydobył z ciebie to, co chciał, to, co najlepsze. Poprzez bycie sprytnym, przebiegłym, podstępnym. Narcyz uważa, że był szybszy od ciebie. To tak jak w grze w szachy. Narcyz uważa to za skomplikowaną sytuację, która wymaga strategii i odpowiedniego myślenia, odpowiedniego rozwiązywania problemów. Celem narcyza w tej grze jest przemieszczanie swoich figur tak, by wyeliminować twoje figury, aż w końcu następuje szach mat, aż w końcu następuje wygrana. Podczas gdy ty już nie masz możliwości ruchu, nie masz już figur do gry. Nie ma już możliwości, byś uniknął zagrożenia. Gracz, który atakuje, wygrywa grę, a ty byłeś przez narcyza cały czas atakowany, choć tego często nie zauważałeś. Narcyz nigdy nie przestanie grać w grę. Dla niego to forma rozrywki.
Dla niego to całe życie. Dla niego to odwrócenie uwagi. To coś, w co angażuje się narcyz, by się zabawić, by się rozerwać. To gra w kotka i myszkę, która uwzględnia ciągły pościg, która uwzględnia to, by ciągle być w pobliżu zdobyczy. Kot pozwala myszy uciec tylko po to, by znowu ją gonić. To sprawia, że czuje się potężny. To sprawia, że narcyz czuje, że ma kontrolę. A to jest coś, czego najbardziej chce narcyz. Więc będzie grać w tą grę do końca swojego życia. Gra narcyza nie jest dla ciebie dobra. Może cię tylko wyniszczyć, gdy będziesz w nią grać. Dlatego musisz podjąć decyzję, by zakończyć grę, by zakończyć grać. Musisz zakończyć grać poprzez niezgadzanie się z narcyzem. Musisz zakończyć grać poprzez niepodporządkowywanie się jego zadaniom. Musisz zakończyć grać poprzez brak chęci uczestnictwa w jego grze. To jest jedyny sposób, w jaki ta gra może się zakończyć. W przeciwnym razie gra nigdy się nie skończy. Polowanie to nie sport. W sporcie obie strony powinny wiedzieć, że uczestniczą w grze. Paul Rodriguez. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.